Jak silni mogą być Shinju, porównując ich do całego uniwersum? Będzie to jak najbardziej teoretyczna i subiektywna pogadanka, ale postaram się odkryć jak najwięcej się da na podstawie szczątkowych informacji, które do tej pory dostaliśmy. Wykorzystamy do tego starą, dobrą skalę siły, którą zaraz dokładnie wytłumaczę. Bo przed tym ogłaszam, że wyszły u mnie na sklepie borutowo-mangowe koszuleczki ze 100% bawełny, czyli tej najlepszej jakości z niezmazywalnym nadrukiem. Mamy przykładowo koszulkę do czytania książek z dziurą lub to, co w tym uniwersum w modzie, czyli bicie koda, a dokładnie to koszulkę do bicia koda. Wbijcie sobie pod ten adres, znajdziecie go też w opisie i w przypiętym komentarzu. Przypominam, że ten pierwszy drop ma darmową wysyłkę, także korzystajcie. Rozmiary też już możecie sobie wybierać, a teraz do rzeczy. Także uwaga, przypominam, że cała skala, którą zaraz zobaczycie, to oczywiście próba zobrazowania sobie różnic sił, jaka może dzielić dane postacie, bo jeżeli w Naruto można się co do pewnych rzeczy spierać jak zawsze, tak Boruto jest już ciężko, a nawet bywa to bez sensu, a już na pewno te dwie serie do siebie porównywać, to już jest tragedia, dlatego właśnie to będę robił, bo jest to trudne, niejednoznaczne, kontrowersyjne i całkowicie subiektywne, a na tym zawsze ten kanał się opierał, także ja się nie oprę i niech to będzie zapowiedź ruszenia się na poważnie w skalę siły, jeżeli chodzi o Boruto, a tym razem zrobimy teorię mocy. Pierwsza z grafik przedstawia nam Ryu, którego uważam za najbardziej nieokrzesanego, łatwowiernego, czyli krótko mówiąc, łatwo go podejść, jest też impulsywny, co może ostatecznie pogrążyć go w walce z kilkoma osobami, które są teoretycznie słabsze od niego. Oczywiście jest Shinju, istotą, której moc bierze się z jakiegoś nieznanego dla nas do tej pory mnożnika, bo inaczej tego nazwać nie możemy. Czakra dziesięciogoniastego, czakra człowieka z karmy Otsuckich, będąca anomalią i to wszystko okraszone awatarem człowieka, który został dotknięty przez bestię. Jego moc, jak i ich wszystkich, nie polega na stricte ani czakrze, ani mocy złapanej osoby, a bazuje jedynie na jego technikach lub tym, co mógłby osiągnąć, jak w przypadku Baga, który nie potrafi nic w swojej ludzkiej formie. Gaara w tym zestawieniu nie ma jak najbardziej żadnych najmniejszych szans, nawet jeżeli doświadczeniem bije Ryu na głowę. Moc Shinju jest po prostu zbyt przytłaczająca. Jeżeli każdy z nich bije sobie White Code'a, a wręcz gardzi jego mocą, sugerując, że w każdej chwili mogą się go pozbyć, szczególnie sugerował nam to cały czas Ryu. Dla przypomnienia, Unlimited Code przebija siłą Jigena, nie Ishkiego, bo to bardzo dziwny i często spotykany błąd w komentarzach albo jakichś dyskusjach i trzeba sobie to zapamiętać. Kolejne zestawienie to pojedynek bez większej historii, jak w sumie każdy tutaj. Oczywiście moc Matsuri jest bardzo mocno bazowana na mojej sugestii, żeby pokazać, ile może dzielić ją od, jakby nie patrzeć, dobrze wytrenowanego Jonina Wioski Liścia, jak nie obecnie najlepiej wytrenowanego. Ryu przy niej zdaje się być małym dzieckiem, gubiącym się gdzieś tam we mgle. Zwraca się do niej z wielkim szacunkiem, bo najpewniej instynkt podpowiada mu, że jest ona od niego wiele silniejsza i w każdej chwili może się go pozbyć. Tak jak to mówił Kashin, w tej chwili działają oni mocno pod wpływem instynktu, ale to się zmienia. Stawanie się tymi ludzkimi to ich pięta achillesowa, czego wynikiem jest to, że Konohamaru co najmniej kilkukrotnie słabszy ma szansę bez problemu wbić jej przysłowiowy nóż w plecy. W innym przypadku nie zdążyłby wyciągnąć kunaja i powinien zostać przebity pniami stylu drewna i to byłby koniec. Mamushi zdaje mi się być delikatnie silniejszy od Matsuri. Po prostu uważam, że ma mniej wad, że nie stanie się tak ludzki, jak ona się już stała. To przedstawiciel prawdziwej bestii i żądzy, która go napędza, ale niestety na swojej drodze spotka kogoś, komu nie może podskoczyć. Aktualnie ani on, ani nikt poza Jurą i mitycznym już Shibajem, czyli demon, który za wszelką cenę będzie bronić Eidy. Nie mam żadnej wątpliwości, że osoba stworzona do pokonania Ishikiego jest wiele potężniejsza, a jego pewność siebie w przeciwieństwie do tej Coda daje mu więcej plusów niż minusów, bo po prostu ma narzędzia, żeby napędzać tę pewnością siebie swoją siłę. Wiadomo, że nie będziemy w stanie jeszcze długo tak dobrze ocenić jego siły. Jest to czysty strzał w ślepo, żeby pokazać różnicę klas, jaka moim zdaniem ich dzieli. Najpewniej Mamushi wymyśli coś, żeby dostać Eidę, nie walcząc z Demonem. Może jeżeli ona przez przypadek jeszcze raz go zobaczy w swojej wizji, to tym razem będzie on w stanie przeciągnąć ją do swojego realnego świata jak przez lustro, co nie zdziwiłoby mnie ani trochę, tym bardziej, że manga sugeruje nam, że widzenie wszystkiego jest jego mocą charakterystyczną. Hidari przez własne zawahanie już raz został pokonany, ale właśnie, nie przez byle kogo, bo w głównej mierze był to Boruto, który myślę, że jest delikatnie silniejszy od Shinju z Awatara Sasuke. Tutaj zakładam, że Mangekyo Sarada nadal będzie od niego słabsza, ale to nie będzie bardzo znacząca różnica. Wiele zależy, czym tak naprawdę jest jej umiejętność, czy będzie w stanie używać Susano i w jaki sposób będzie to robić. Jeżeli Demon jest strzałem w ciemno, to tutaj nie mamy praktycznie nic oprócz przewidywania, jak mogłoby to wyglądać. Tak czy inaczej sądzę, że Shinju są nie do pokonania w pojedynkę przez ludzi, chyba że mówimy o Otsutsukich jak Boruto, czy Unlimited Kawaki, czy cyborgach jak Demon. To już inna bajka i wtedy myślę, że oni przy odrobinie szczęścia są w stanie pokonać każdego z nich w pojedynkę, oprócz tego jednego. I jest nim oczywiście nie kto inny jak Jura, czyli osoba, która jeżeli przejdzie do działania, to świat zostanie zniszczony i nikt nie będzie w stanie go powstrzymać. Gdy tylko Boruto, czyli oprócz Demona i Himawari najpotężniejsza żyjąca istota, wyściubi nosek, gdzie nie trzeba, to zostanie na 100% zabity. Widząc, w jaki sposób rozprawia się z White Code'em, widząc, że był w stanie utrzymać się przy życiu pośród trzech Shinju, w tym trzech naraz atakujących go, możemy wnioskować, że Jura jest rzeczywiście istotą, której przenigdy nikt nie będzie chciał wkurzyć, bo pokonanie go jest jeszcze bardziej niemożliwe niż pozbycie się Ishikiego, a tak przynajmniej się wydaje, bo ciężko jakkolwiek obecnie w Two Blue Vortexie odnieść się do ich siły tak realistycznie, ponieważ mieliśmy przeskok czasowy, ale widząc go walczącego z Himawari, nazwaną perfekcyjnym matchingiem z Kuramą i rzucając atomówkami, wyciskająca z niego naprawdę 100% potencjału, jako jedyna w historii, musimy zrozumieć, że Jura nie wyciągnął nawet rąk z kieszeni poza momentem, w którym połamał jej nogę w 50 miejscach jednym ruchem i walczył za pomocą samego oka, nawet nie wypowiadając nazw technik, nie tworząc pieczęci, nie robiąc tak naprawdę nic, co odebrałoby mu szczątkę energii. To może być obecny wierzchołek mocy, jaką kiedykolwiek zobaczyliśmy, ale żeby się upewnić, potrzebujemy jeszcze trochę czasu, chociaż apele Kashina są co do tego całkiem zgodne. Niech to będzie wstęp do zabawy w skalę siły, już tę borutową przed końcem nowego roku. Dajcie znać, co sądzicie o moich kalkulacjach, jakie byłyby wasze i pamiętajcie też o koszulkach, póki dostawa darmowa i cieplutka jak Micki. Do następnego i elo.